Ostrzeżenie. Ten odcinek nie jest przeznaczony dla ludzi o słabych nerwach i o wysokim poczuciu estetyki. Zawiera błędy, niedociągnięcia oraz chamskie, prostackie i płytkie żarty, których nie będę tłumaczył, co oznacza, że możliwe, że połowy z nich nie zrozumiesz. Oglądasz na własną odpowiedzialność. Buongiorno, twoja mać, witam cię w kolejnym odcinku najdziwniejszego programu o autopucownictwie w Polsce. Tym razem przeniesiemy się do kraju, który słynie z przepysznego jedzenia, nadmiernego i częstego używania gestu daj temu kurwa chwilę poleżeć i włoskiej mafii. Chociaż egzemplarz, który się zajmowaliśmy, z mafią nie ma nic wspólnego, chyba że ze świadkiem koronnym, bo też nie ma charakteru i potrafi się dość często rozjebać. Jeden z moich ostatnich nabytków samochodowych wygląda, jakby był autem zaprojektowanym podczas włoskiej siesty, a później został odstawiony do lamusa na dziesięć lat, bo inżynierowie poszli na kapuczynę i zapomnieli do niej wrócić. W oryginale auto było białe, jednak teraz przypomina odcieniem zmęczoną mozzarellę, która od tygodnia leżała na słońcu. Jeżeli chodzi o wnętrze, cóż. Jeżeli Włosi w piłkę nożną grają stylowo, to tutaj mamy styl godny wyłącznie Gattuso po tygodniu na ławce rezerwowych, bo miał weekendowy maraton wina i pizzy. Tapicerka tego italiańskiego ustrojstwa wygląda, jakby ktoś próbował na siłę połączyć modę od Versace z materiałem z koca dla psa. No ale co mogliśmy znaleźć w środku? W sumie to, czego nie mogliśmy znaleźć, byłoby łatwiejsze do wymienienia. Ostatnia paczka szlugów właścicielki, która rzuciła palenie, ale nie mogła rzucić tej lanci? Dobra, zresztą nieważne. Podłoga była wytarta tak, że wyglądała jak pole bitwy między Alessandro Del Piero a Paolo Maldinim. No i jeszcze jedno. Wszystkie ślady na ziemi, to znaczy we wnętrzu tej lanci, wskazują, że jeździła tym jakaś suka. Nie mówię oczywiście o właścicielce, tej nie znam, więc nie będę się wypowiadał na jej temat. Bardziej chodziło mi o to, że sierść jakiegoś pchlarza można było znaleźć, kurwa, w bagażniku, na kanapie, a nawet w okolicy kierownicy, a pies, z tego co wiem, nie potrafi prowadzić.
W antryju, na byfyju.
Jeżeli chodzi o komorę silnika, wygląda ona jak kac po tygodniowej imprezie z Erosem Ramazzottim. Zawiasy jęczą jak stawy dziadka, który całe życie mieszkał w Neapolu i nigdy nie miał dostępu do oleju, chyba że tym w pizzy. Pod maską kryje się silnik, który ma mniej więcej tyle mocy, co średni ekspres do kawy. Oto legendarne jeden dwa. Silnik, który na papierze powinien działać do końca świata. W praktyce jest jednak jak kariera Balotelliego. Pełna niespodzianek, rozczarowań i dymiących kłopotów.
Testa completamente.
Generalnie pod maską wszystko wygląda, jakby było ujebane powłoką z oleju, a silnik został wyciągnięty z pieca opalanego drewnem. Przewody zapłonowe prosto z Mediolanu, prawdziwa włoska robota. Niby wszystko działa, ale wygląda, jakby było na skraju załamania nerwowego. Pasek sprzętu przypomina majtki Armaniego. Tyle, że po pięciu dekadach użytkowania. Niby wszystko się trzyma, ale wystarczy jeden kurwa zbyt nieprzewidywalny ruch i wszystko się kończy.
Zanim jednak ten festiwal mojej mowy robiącej antybenefis tego małego włoskiego szkraba rozkręci się jak włoska gospodyni mieszająca spaghettiego, odpalmy to gówno i zajmijmy się tym, czego i tak nie potrafimy zrobić dobrze, czyli czas na autopucownictwo i opowiadanie o historii kolejnego grata, który zostanie przeznaczony na sprzedaż. Historia Lanci Y, czyli opowieść o włoskim nieporozumieniu. Panowie, panie i wy, którzy kupiliście Lancię Y, bo myśleliście, że to premium. Podnieście swoje kieliszki, szklanki, kubki, kufle, kanistry z płynem chłodniczym, bo dziś wypijemy za samochód, który jest jak włoski kochanek. Pięknie wygląda, ale cuchnie potem, szlugami i za jasny chuj nie nadaje się do dłuższego związku. Niechaj zabrzmi toast za Lancię Y, model, który miał być ekskluzywną odpowiedzią na Renault Clio, a wyszła im jebana pizza z Lidla z mikrofali bez sera i z plastelinowym ciastem. Wypijmy za mechanikę Fiata, która sprawiła, że to auto jest równie niezawodne co Francuzi podczas jakiejkolwiek batalii wojennej. Za plastiki w środku, które są tak chujowej jakości co chińskie zabawki z bazaru. Za fotele, które wyglądają, jakby tapicerował je homoseksualny klaun pod wpływem L S D. Za lakier, który po kilku latach postoju wygląda gorzej niż twarz Berlusconiego bez botoksu.
I to w stanie obecnym.
Niech żyją silniki Fire, bo w końcu kto by chciał w aucie jakiekolwiek osiągi, skoro można mieć moc godną odkurzacza i dźwięk przypominający kosiarkę z lat osiemdziesiątych. Wypijmy za układ kierowniczy, który sprawia, że jazda tym gównem to hazard godny gracza serii B obstawiającego mecze w nielegalnych zakładach. Za to zawieszenie, które przy osiemdziesięciu kilometrach na godzinę sprawia, że tym ustrojstwem buja bardziej niż Pamela Anderson na jachcie z Tomem Lee.
Tak słyszałem, przynajmniej koledzy mi to mówili.
I nie zostawajmy tylko we Włoszech, wypijmy za Renault Clio pierwszej generacji, które pokazało, jak powinna wyglądać klasa premium w segmencie B. Za Peugeota sto sześć, który był ładniejszy, szybszy i sprawiał, że kobiety chciały się w nim pukać, a nie tylko płakać na parkingu pod blokiem. Za Volkswagena Polo, który był nudny jak kazanie w kościele, gdy jebie cię kac, ale przynajmniej klamki w nim nie odpadały po czterech latach użytkowania. I wypijmy na koniec za sprzedaż Lanci Y, za osiemset pięćdziesiąt tysięcy frajerów, którzy myśleli, że kupili coś lepszego niż Fiat Punto, a dostali coś, co starzeje się gorzej niż Madonna. I w górę kielichy za to włoskie nieporozumienie, za ludzi, którzy dali się nabrać i za mechaników, którzy codziennie słali italiańskie vaffanculo, cazzo i inne kurwy w ich języku, potykając swoje palce o tę jebaną elektrykę w tym dziadostwie. I na koniec, panowie, część powitalnego toastu dla was. Aby wasza kobieta była mniej zawodna niż to auto. Chociaż nie jest to absolutnie wysoko postawiona poprzeczka. Skoro już mogłem w spokoju wysrać pierwszą dawkę swoich pozytywnych emocji związanych z tym przesympatycznym modelem małego miejskiego auta, czas rozwinąć odrobinę szerzej mojej cudownej publiczności, dlaczego ten udający mały, luksusowy samochód twór Nie odniósł spektakularnego sukcesu, tak jak jego inny włoski brat, czyli Fiat Punto. W latach dziewięćdziesiątych Lancia była niczym włoska reprezentacja w tamtym okresie. Niby pełna potencjału, ale dość często kończyło się to kompromitacją.
Czego oczywiście z pewnością nie można powiedzieć o polskiej reprezentacji od jakichś ponad trzydziestu lat.
Marka, która niegdyś była kojarzona z elegancją i innowacyjnością, powoli zamieniała się w cień samej siebie. Ale geniusze z Fiata, który od dawna trzymał Lancię na smyczy, stwierdzili, że trzeba im zrobić segment B, bo na pewno ludzie się skuszą na małe włoskie samochody premium. Mimo że od wielu lat w miejskich autach królowały żaboja, znaczy Francuzi. Za projekt tego paskudztwa odpowiadał Enrico Fumia, człowiek, który wcześniej kroplą swoich łez narysował Temę i Kappę. Tym razem dostał misję stworzenia miejskiego auta z charakterem.
Szkoda tylko, że z charakterem wrednej suki.
Założenia były piękne jak Andrea Pirlo na boisku. Oryginalny styl, luksusowe materiały, a to wszystko w nadwoziu krótszym niż standardowy makaron spaghetti. Fiat chciał, żeby Lancia Y była odpowiedzią na to, co Francuzi zrobili z Peugeotem sto sześć i Renault Clio Baccara. Małe, ale prestiżowe. Plan zakładał, że będzie wyglądać elegancko, a ludzie będą się za nią odwracać na ulicy. Będzie miała bogate wnętrze. Czytaj welurowa tapicerka w kolorach rodem z salonu fryzjerskiego twojej ciotki ze wsi. Będzie dobrze się prowadzić, oczywiście wszystko jedynie w teorii, i że będzie lepsza niż Fiat Punto, ale nie na tyle lepsza, żeby Fiatowi było smutno. Zamysł był jasny. Zróbmy coś dla młodych ludzi z aspiracjami, którzy na dźwięk słów Alfa Romeo dostają palpitacji, ale nie mają odwagi kupić niczego z silnikiem Twin Spark, bo wiedzą, że to po prostu jebnie.
Przyczyn lekkiego niepowodzenia modelu było wiele, ale skupię się tylko na kilku.
Pierwszym problemem tego cudownego inaczej auta była mechanika od Fiata wymieszana z niezawodną włoską elektroniką. He, he, he. Niby sprawdzony Fiat, tyle że w ciut lepszym ubraniu i z droższymi perfumami. Kolejną bolączką to jakość wykonania, bo plastiki we wnętrzu miały więcej luzu niż włoskie przepisy drogowe. Następna cudowna rzecz to silniki, o których opowiem za chwilę. Ale do kur... nędzy silnik jeden jeden był świetny w Seicento, a w aucie aspirującym do bycia premium wsadzanie takiego gówna to żart, jakbyś idąc do dobrze wyglądającej restauracji dostał kebaba, o którym mister Krycha powiedziałby mniej więcej tyle co Nawrocki na niektóre tematy. I skoro już italiański inżynierów wpadasz na pomysł robienia auta premium, to dobrze by było, gdyby auto nie przechylało się na każdym zakręcie jak najebany turysta na wakacjach w Rzymie. I dobrze by było, gdyby ruda szmata nie pojawiała się po czterech latach użytkowania auta. To już nawet kur... dziennikarze na premierze mieli mieszane uczucia, o ile Włosi zachwycali się he, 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 charakterem i stylem Lanci Y, o tyle Niemcy i Brytole podchodzili do niej jak do pizzy z ananasem, z dużą ilością sceptycyzmu. Autobild narzekał na słabe silniki i wykończenie, a Top Gear uznał, że niby ma urok, ale lepiej dołożyć do czegoś porządnego.
To oburzające, jak można było nie dostrzec włoskiego piękna.
Jeżeli chodzi o cyferki, mamy tutaj sytuację, jakby wypuszczony chłop przyjechał do sanatorium, w którym są same wizualnie dyskusyjne kobiety. Po prostu nie ma co pierdolić. Przez cały okres produkcji, czyli od dziewięćdziesiątego piątego do dwa tysiące trzeciego, sprzedano osiemset pięćdziesiąt tysięcy egzemplarzy. Mógłbyś powiedzieć, no spoko, przecież to prawie milion. Tak kurwa, ale gdy porównamy to z Punto, które w tym czasie sprzedali jakieś cztery miliony, czy Peugeota sto sześć z wynikiem dwa i osiem miliona, to jakbyś zestawił Azjatę i Afroamerykańca w konkursie długości bakłażanów. No kurwa, szału nie ma.
Przyjrzyjmy się na chwilę ciut bardziej konkurencji, czyli dlaczego inni byli lepsi.
W latach dziewięćdziesiątych segment B był jak Liga Mistrzów. Tylko najlepsi mogli przetrwać, a niestety Lancia Y nie dostała się nawet do fazy grupowej. Clio miało lepsze silniki, miało wersję Williams dla fanów sportu, było lepiej wykonane, bardziej komfortowe i nie wyglądało jak torebka od Gucci'ego po dwóch sezonach na deszczu. Peugeot sto sześć był zgrabniejszy, dynamiczniejszy, a w wersji G T I miał więcej charakteru niż dwie Lancia Y. A Fiat Punto? Hm, miał te same podzespoły, a do tego był tańszy, praktyczniejszy i nie udawał, że jest luksusowy. A jak coś czegoś nie udaje, to wiadomo, że jest kurwa bliżej ludzi. Lancia Y była jak włoska piosenka na Eurowizji wykonywana na żywo. Piękna w założeniu, tragiczna w wykonaniu. Fiat próbował zrobić coś fajnego, ale skończyło się na kolejnym niszowym modelu, który nigdy nie miałby szans z realną konkurencją. Dziś ten samochód to auto dla ludzi, którzy chcą mieć youngtimera, ale takiego dziwnego i sami kurwa nie wiedzą dlaczego. Dla tych, którzy nie boją się awarii elektroniki, nietypowych kolorów wnętrza i ciągłej walki z korozją.
Chociaż dziwne, bo w sumie mój egzemplarz nie ma żadnej z tych bolączek, tyle że kupiłem go jako uszkodzony, a sam się naprawił i sam zaczął jeździć.
Ale jak mawia stare chińskie przysłowie, niedziela bez rosołu jest jak sobota bez procentów, a ten odcinek nie może odbyć się bez mojej słownej petycji o pomoc w nabyciu pewnego rodzaju aut, abym mógł zrealizować swój jebnięty cel zrobienia dwudziestu pięciu odcinków Gratodetailingu do końca tego roku. Samochód, jeżeli w twojej okolicy stoi, a właściwie zalega jak wyżygana noc po tanim bimbrze, otoczony przez chwasty, które już dawno przejęły nad nim władzę, dobra, inaczej, ma być martwe, bezużyteczne, wyplute przez rzeczywistość jak stary kawaler po trzecim rozwodzie, który mieszka w suterenie i je zimne parówki z musztardą prosto ze słoika. Jeżeli chodzi o lakier, to może przypominać skórę starej kurtyzany, której nie pomoże żaden filtr na Instagramie. Może być metaforą zrobienia atrakcyjnego obiadu złożonego z ziemniaków, wpyr i kartofli. Wnętrze. Możesz oczywiście wejść, jeżeli masz odwagę, ale rewelacyjnie by było, gdyby powietrze w nim było tak stęchłe, że można by nim było pokroić chleb. Fotele mogą być pokryte czymkolwiek. Jedzeniem, wiarą w twoje możliwości, stadem szerszeni, ambicjami wyborczymi twojego sąsiada, pleśnią. Ważne, aby jednak tapicerka była w miarę kompletna. Tak na sto dziesięć procent, czyli tapicerka i syf. Jeżeli otworzysz maskę i zobaczysz tam scenę jak z najgorszego kręgu piekła, To jest to auto stworzone właśnie po to, abym mógł po nie wysłać lawetę, dać ci trochę biletów Narodowego Banku Polskiego i móc z niego zrobić nikomu niepotrzebne autopucownictwo do programu, który ogląda głównie moja rodzina i kilka innych osób, które przy porannej niedzielnej dwójce odpaliło sobie YouTube. W najbliższym odcinku zobaczycie oczojebne Renault jedenaście, czyli auto, o którym pojęcie ma jakieś jedenaście osób w całym kraju cebulą kwitnącym. Za to za dwa tygodnie czeka prawdziwa uczta z najbardziej wyczekiwanym autem wśród ludzi, którzy interesują się czymś, co ma koła i jeździ, mianowicie z moim cudownym, wspaniałym, legendarnym Passatem, którego kupiłem za tysiąc sto złotych. Niezależnie od tego, ile kosztuje auto i gdzie go szukam, każde z nich sprawdzam dzięki raportowi od Carfax. Sprawdzam tam przebieg, historię właścicieli i autentyczność prawdomówności ludzi, którzy chcą mi je sprzedać. Wystarczy wpisać numer W I N pojazdu, a po kilku minutach Carfax wymemła ci wiarygodny opis, dzięki któremu nie będziesz musiał stawiać butelki dla sąsiada, szwagra, kolegi z pracy czy twojego ojca, który jakie by auto nie było i tak je skrytykuje.
Szczeliny nierówne, bity był.
Niewielki wydatek na raport pozwoli ci zaoszczędzić jeszcze jedną rzecz, której nie kupisz za żadne pieniądze, mianowicie czas. Bo nie będziesz musiał dymać na drugi koniec Polski, bo pan handlarzyna zrobił prześliczne zdjęcia, obrobił je w programie graficznym, dowalił wiadro H D R-u, a ty łyknąłeś to wszystko jak młody pelikan i pojechałeś oglądać dwudziestoletniego diesla złożonego z trzech i uwierzyłeś, że auto w kolorze budyniu ma dwieście tysięcy kilometrów na lotu. Firma Carfax istnieje od ponad czterdziestu lat, a ostatnio szturmem podbija rynek europejski. A jeżeli przy zamawianiu raportu wpiszesz kod garaż dwadzieścia, to złapiesz dwadzieścia procent rabatu. Po reklamie. Podsumowując ten nieproporcjonalny do długości auta odcinek na temat tego błędu we włoskiej inżynierii. Lancia to samochód, który powstał chyba tylko dlatego, że komuś w fabryce pomyliły się plany i zamiast miejskiego auta wyszła czterokołowa kpina z motoryzacji. Włosi w tamtych czasach najwyraźniej uznali, że można zrobić samochód dla kobiet, który będzie miał urok plastikowej biżuterii z bazaru i trwałość relacji na Tinderze. Tak czy inaczej, teraz będzie coś, co nie będzie żartem, bo auto jednak ma jakieś pozytywy. Jednym z nich z pewnością mógłby być wynik w teście na bycie najbardziej spierdolonym miejskim autem lat dziewięćdziesiątych, jednak takich nie robili, więc poszukajmy głębiej. Jak powiedział kiedyś ginekolog... Nieważne. Z pewnością rozmiar. Małe, więc zaparkujesz wszędzie. Koniec pozytywu. Wnętrze. Kiedy było nowe, miało styl. Może co prawda nie powstydziłby się go nie jeden fryzjer, ale jakiś styl miał. Koniec pozytywu. Silniki Fire. Może nie jechały, ale były trwałe. A jak w jeden jeden jebnął ci rozrząd, to zakładałeś nowy pasek i jechałeś sobie dalej. Koniec pozytywu. Unikatowość. Szanse na to, że zobaczysz drugiego Ypsilona są mniej więcej takie jak to, że twoja sąsiadka przestanie czytać horoskopy i oglądać tureckie seriale na T V P. Koniec pozytywu. Robiąc to auto, które zapomniało umrzeć, cele były dwa. Przygotować je do sprzedaży, bo będzie wystawione na moim Facebooku za kwotę dziewięć tysięcy dziewięćset złotych. Drugie, Pokazać ludziom, że ich życie nie jest największą porażką, bo tę zrobili Włosi w latach dziewięćdziesiątych projektując to gówno. No i najważniejsze. Chcieliśmy w spokoju przeczytać komentarz, że i tak nikt nie zapłaci za to auto prawie dziesięć tysięcy złotych napisany przez Kasztana. Kasztana, który kupił swojej matce tabletki na pecha pochwy, bo myślał, że to suplement przeznaczony dla kobiet, które mają problem ze znalezieniem stałego partnera.
A to wszystko po to, aby auto prezentowało się tak.
Bez charakteru Lancia, pierwsza generacja. Charakteru brak to auta imitacja. Koreańsko-polskiej chemii pełna moc. Albo cię sprzedam, albo schowam pod koc. Kiedyś w Niemczech żyła, dumnie błyszczała, w komie się stała, każdy z niej się śmiał. Turecki handlarz ze szlugiem w ryju odpalił motor, powiedział: das ist gut, ja, ja. Bez charakteru Lancia, pierwsza generacja. Charakteru brak to auta imitacja. Koreańsko-polskiej chemii pełna moc. Albo cię sprzedam, albo schowam pod koc. Wtedy nadeszliśmy my, twoje przeznaczenie. Transport na wschód, jak spełnione marzenie. W tym małym garażu na rozstaju dróg robiliśmy ciebie, byś wyglądała jak cud. Bez charakteru Lancia, pierwsza generacja. Charakteru brak to auta imitacja. Koreańsko-polskiej chemii pełna moc. Albo cię sprzedam, albo schowam pod koc. Bez charakteru Lancia, pierwsza generacja. Charakteru brak to auta imitacja. Koreańsko-polskiej chemii pełna moc. Albo cię sprzedam, albo schowam pod koc.